Witajcie po długiej jakże przerwie, po 8 dniach wróciłem w końcu do internetu i witam was bardzo wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku czy odcinku z moją twarzą. Niestety przez właśnie ten pobyt w innej części Polski coś mi się przytrafiło. Nawet niedawno, przedwczoraj dosłownie. Albo przedwczoraj. I słuchajcie, nie słyszę na to ucho prawie w ogóle nic. Tylko szumi mi tak ostro. Prawdopodobnie może dlatego, że po prostu przewiało mnie nad jeziorem. I tyle. Prawdopodobnie jutro pójdę do lekarza, bo muszę zbadać tę sytuację, bo mi to wnerwia. No ale cóż, nagrywać będę, nie przestaję. Dzisiaj mam do zaprezentowania grę, którą na pewno nie chcielibyście widzieć u mnie na moim kanale. Nie chcielibyście, bo na pewno jak zobaczycie sam już tytuł, to będziecie wiedzieć, że to jest abominacja dla kultowej marki. Dla kultowego FPS-a, który jest jednocześnie kultowy i jest jednocześnie dalej zajebisty. A wiecie, o kim mówię? Tak. To jest Duke Nukem Forever na Xboxa 360. Czemu tą grę wybrałem? Czemu tą grę już mam przy sobie? Otóż powiem wam szczerze, że 4 lipca, gdy jechałem do Gdańska do mojej siostry, to z moją siostrą wybraliśmy się do Empiku w Starym Mieście i przypadkowo szukałem gier, żeby sprawdzić, jaki Gdańsk jest wypchany tymi różnymi grami. Powiem wam, że byłem zaskoczony, ponieważ tam jest zdecydowanie lepiej niż u mnie w Słupsku. Tam jest tego dużo. Nawet jeszcze widziałem gry na PS2, tak więc wow. Szał. U mnie PS2 już dawno umarło, jeżeli chodzi o takie kwestie w oficjalnych sklepach. Niedługo mam się wybrać zresztą do Lombardu, to jeszcze zobaczymy co nieco. Natomiast chodzi mi o to, że no chciałem sprawić sobie prezent taki tani. Nie chciałem kupować Watch Dogsa, bo on jest jeszcze za drogi. Wolę poczekać, aż gra stanieje i wtedy mogę ją kupić na przykład za stówkę co najmniej. A tak ogólnie to, no moja siostra nie miała takich specjalnie wygórowanych funduszy, żeby mi kupić coś fajnego, ale za 40 zł, oczywiście nie moich, dostałem tego oto księcia.
Specjalnie jeszcze wybrałem edycję z logiem PEGI, no bo było takie z angielskim logiem oceny. Słuchajcie, ja tą grę i tak wiele razy napotykałem po niskiej cenie, dlatego że ta gra się nie sprzedaje. Z jakiego powodu? No to kurde, no to chyba powinniście wiedzieć z jakiego powodu. Ale ja specjalnie wziąłem tą grę, bo ja gustuję w takich tytułach bardzo niedocenionych. Gustuję dlatego, że dla mnie takie tytuły, mimo wszystko, że one zostały bardzo skatowane, zostały pobite przez recenzentów, przez graczy nawet, bo gracze to bardzo nie lubią tej gry. To jest dosłownie gra tylko dla nielicznych, dla przede wszystkim fanów Duke'a. Dla fanów Duke'a to jest obowiązek, żeby mieć tą grę. No i po drugie dla takich graczy, jakich można znaleźć, między innymi mnie, którzy nie doceniają tytułów, na przykład Sonic 06, który jest oblewany kwasem. A tak naprawdę taki zły nie jest. Owszem, ma w sobie jakąś taką cząstkę. Ja już pokażę, żeby nie było. Porównam przykładowo. Ten tytuł jest oblewany kwasem, ponieważ no jednak nie spełnił wymagań i totalnie stał się rebootem. Tak jak w tym roku stanie się rebootem Sonic Boom, ale tylko dla celów na podstawie serialu. Ale ta gra mi się spodobała wyjątkowo i mam prawo do takiego zdania. Mam prawo. Wyśrubowałem tą grę na 100% i jestem z tego dumny. I na pewno wiele razy już jeszcze będę ją przechodził. Natomiast Duke Nukem Forever, trochę zobaczyłem recenzji dzisiaj i muszę powiedzieć, że zdania są strasznie podzielone. Niektórzy uważają, że ten tytuł jest staroszkolny, bo ma w sobie te elementy. Przecież był robiony przez ponad 12 lat. Czy 14. Cholera go wie. Developing tej gry był bardzo napięty. Przecież po pierwsze były problemy z prawami autorskimi do tej gry. Mało tego, jest jeszcze inna, gorsza kwestia. Ta gra była wiele razy przesuwana. Pierwotnie miała wyjść tak naprawdę na nawet chyba na PlayStation 1 w 98 roku bodajże. Na PC-ty też miała wyjść, ale potem coś tam się zmieniło, że tam jednak projekt został jeszcze przesunięty, bo coś tam nie dopracowano. I w 2001 roku ten tytuł miał wyjść na PC-ty i w moim odczuciu miał wyjść na PlayStation 2 pierwotnie. Widziałem trailer z E3 z 2001 roku, gra po prostu wygląda dosyć podobnie. Niektóre elementy zawierają się w tej wersji, która jest obecnie. No może tam niektóre rzeczy wyglądają faktycznie lepiej, jeżeli chodzi o mechanikę gry, bo tam faktycznie może jest, że tak powiem, bardziej to wszystko dopracowane. Już nie chodzi o grafikę, bo to kwestia czasu, tak? Zawsze się zmienia grafika, ale nie o to chodzi o grafikę, bo to w ogóle nie ma znaczenia. Gra po prostu, jeżeli jest tym bardziej długo robiona, to zaczyna się mieć taką Że tak ma się taki brak nadziei, że ta gra będzie dobra. I faktycznie nie dziwię się, że dopiero 3 lata temu, w 2011 roku została obrzucona kwasem, gównem, szczochami, nie wiem, śmieciami, kondonami, czymkolwiek, bo ta gra jest po prostu słaba. Oczywiście dla tych, którzy tak sądzą. Dla mnie osobiście zagrałem chwilkę dosłownie, bo już chciałem wejść na neta, dosłownie. Zagrałem chwilkę i już co mnie przeraziło, to taka pierdoła. Może nie jestem taki detaliczny jak niektórzy, co patrzą na to, ale faktycznie, jeśli chodzi o rok 2011, to czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem. No dobra, mamy siódmą generację konsol. Jeszcze. No dobra, no jakieś tam pomyłki mogą się zdarzyć, ale animacja chodzenia Duke'a, jak jego stopa lewa nagle wchodzi w podłogę, to coś tu w takim razie nie gra. Jak mogli to spieprzyć, skoro robili to ponad dekadę? Przecież mieli na to mnóstwo czasu. Oni robili tą grę dosłownie tak, żeby zawartość była, że tak powiem, urozmaicona, bo faktycznie jest. Ale takie pierdoły techniczne, na to właśnie gra cierpi. I nie dziwię się, że ta gra została obsypana czymkolwiek, co miałoby, nie wiem, zdyskredytować tą grę, no bo faktycznie tak jest. Ale z drugiej strony ten tytuł mnie właśnie zainteresował, bo jest to przykład tytułu, którego nie zobaczymy już w przyszłości. Bo z takim podejściem i z takim, że tak powiem, zapałem do stworzenia takiej postaci, znaczy kontynuacji takiej postaci i usadzeniu tego w kolejnych tam przygodach i tak dalej, z taką siermierzną mechaniką gry i tak dalej, z takimi różnymi elementami, które po prostu spieprzyły tą grę na cokolwiek, no to niestety. Jednak, mimo wszystko, te tytuły, mimo że zostały obsypane bardzo podobnie, chociaż to są dwie inne gry, zupełnie inne dwie kategorie, to nie jest ważne, platforma docelowa jest wspólna, to jednak ja uważam, że jeżeli ja pogram w tego Duke'a, muszę ocenić ją tak wstępnie. Muszę ocenić, ponieważ wydaje mi się, że nie będzie aż tak źle. A jedynie, co jest dobre w tej grze, no, jest dużo elementów takich, które są fajne, ale po pierwsze to, co pokazuje grę w takich lepszych barwach, to oczywiście kobiety. I takie tam różne sprawy.
No i po drugie ta akcja. Czasami ta akcja, właśnie o nią chodzi, żeby się działo dużo na ekranie, żeby ta miodność płynąca z gry zdominowała nasze głowy, żebyśmy ciągle przesiadywali przed konsolą czy komputerem i żebyśmy napierdzielali bez żadnego tam narzekania, że o, gra taka zła i tak dalej, a weź przestań, jakie to brzydkie. Cóż, jednak muszę powiedzieć szczerze, że z niektórymi elementami gra po prostu, że tak powiem, zjada inne gry na śniadanie. Ale o tym już powiem kiedy indziej. Tak więc, czy Duke Nukem Forever to była zła decyzja? Piszcie w komentarzach, czy graliście w tą grę i jak ją oceniacie. Ja uważam, że to jest oczywiście trochę słaby pomysł z tym wydaniem tego Duke'a faktycznie. Mogli wydać go wcześniej, byłoby ok, ale no jak jest, no to trudno, no to trzeba go sprawdzić w takim razie. No bo nie mam wyjścia w praktyce. I jestem ciekawy waszego zdania, czy graliście, czy mieliście okazję zagrać w księcia twardego jak bardziej niż beton, czy amelinium i takie tam inne surowce chemiczne, takie twarde. No i dobra, no będzie tyle. Gameplay może nakręcę kiedyś, na razie nie mam na to ochoty, muszę wrócić do mojego starego, że tak powiem, starego zawodu, czyli pokazywanie wam gier, gameplaye i tak dalej, let's playe, tak więc to będzie ważne. Pewnie się cieszycie z mojego powrotu albo i nie, ale ja wracam z ogromnym przytupem i do zobaczenia w kolejnych filmikach.